Witam serdecznie w najnowszym odcinku z mojej serii Space Engineers. W dzisiejszym będziemy omawiać dwa statki, Mining Hauler i Military Transport. Są to oba statki pułapki. Mining Hauler jest na pierwszy rzut oka statkiem cywilnym, jednak posiada on jedną pułapkę i generator grawitacji, który jest wyłączony. Generator grawitacji jest za tymi drzwiami w głównej, że tak powiem, ładowni i tutaj też się znajduje, o, tam u góry, wejście do kokpitu. Jednak przed wejściem do kokpitu trzeba udać się do tyłu, rozebrać tutaj dwie kostki i się dostać i rozebrać trochę ten silnik, który znajduje się pod dużym reaktorem, gdyż gdy tylko spróbujemy zatrzymać statek, silnik się odpala, głowica bojowa jest niszczona, która robi boom, niszczy duży reaktor, który jest jedynym źródłem energii na tym statku. Następnie Military Transporter, statek bojowy złożony z głównie dużych płytek ciężkiego pancerza, bloczków i posiada on generator grawitacji, który jest już od samego początku włączony. Tutaj, jak widzicie, są dwa małe generatory, ale one też wybuchają. Jeżeli ta mina tutaj, silnik detonuje minę, cała tutaj wnętrze jest po prostu zdewastowane. Następnie dwie pułapki kolejne znajdują się po bokach. Tutaj jest rampa, za rampą jest silnik, który wystarczy troszeczkę zdemontować. Po przeciwnej stronie też jest niestety rampa, za którą znajduje się silnik i głowica bojowa. Czwarta, ostatnia pułapka niestety jest też w bardzo newralgicznym dla nas miejscu, ponieważ znajduje się znowu przy głównym torze, który zasila jako jedyny nasz cały statek. Znajduje się ona tutaj. Tu jest głowica bojowa i silnik, który trzeba zdemontować. Następnie, żeby dostać się do kokpitu... Oj, troszeczkę za wysoko poleciałem. Jasny gwint. A, no. Do kokpitu idzie się tędy. Po obu stronach są korytarze w dół. Wystarczy zeskoczyć, nic sobie nie zrobimy. Na zewnątrz są drzwi wejściowe. Zaraz przy drzwiach wejściowych jest wejście do kokpitu. I jeszcze niestety taka jedna mała ostatnia rada. Jeżeli chcecie zdobyć któryś z tych dwóch statków, albo Military Transport, albo Mining Hauler, musicie się przygotować.
Musicie ze sobą zabrać troszeczkę uranu, na przykład najmniej to jest 5, bo wtedy macie dosyć energii, żeby nimi latać, gdyż zobaczcie, jak próbuję nim ruszyć, to 4 sekundy. Ile wynosi, jak przyleciałem na bezwładności. Dokładnie on może pracować najwyżej 6 minut na paliwie, które ma. To go wyłączymy. Mining Hauler może pracować też coś koło tego czasu, więc trzeba wziąć ze sobą uran i przygotować się, gdyż statki mają dużą masę, mało żyroskopów i są niestety ociężałe. Są to chyba największe statki, jakie się udaje znaleźć w grze, przelatujące koło nas i dostarczające nam od groma różnych surowców. No i chyba z mojej strony to by było w tym odcinku wszystko odnośnie porad takich ogólnych dotyczących tych dwóch statków. Dzięki, mam nadzieję, że filmik był przydatny w grze. Powodzenia.